To ja jestem najważniejsza w tym królestwie. I najpiękniejsza. Nie wierzycie? To się za chwilę sami przekonacie. Lustro! Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Co mówisz?
Pytałam, kto jest najpiękniejszy.
Ojej, ale nudzisz. 150 razy mnie już o to pytałaś. Nie masz nic innego do roboty. Idź, ugotuj dzieciom obiad albo ceruj skarpetki.
Jak śmiesz kpić sobie z mojej wielkiej osoby, z mojego królewskiego majestatu. Gadaj i to szybko, bo za chwilę będziesz tylko zbitą szybką.
Dobra, dobra, spoko. W dzisiejszych czasach kobiety są bardzo nerwowe. Tylko po co stresować innych?
Widzicie? To ja jestem najpiękniejsza. To ja jestem Miss Świata, Miss World.
Ale ja jeszcze nie skończyłem. Masz...
Tak, tak, mam. Piękne oczy, rzęsy jak z baśni i policzki jak u młodej króliczki. Właściwie to piękna jestem cała.
Zaistniała awaria mała, wysiadło w lusterku zasilanie. Twa uroda jest już do bani i piękniejsza od ciebie jest Śnieżka, która na twoim dworze mieszka.
Zwariuję, oszaleję, o, przedwcześnie osiwieję. Śnieżka? Ta sierota? Wyrzucę ją do błota. Oczy ma blade, cała jest blada i do tego źle umalowana. Włosy czarne jak u wrony, a teraz w modzie jest blond tleniony. Natychmiast myśliwego wzywam.
A ja się szybko zmywam, jeśli nie chcę być stłuczone i na śmieci wyrzucone.
Myśliwy, do mnie w te pędy.
Już jestem, co każesz, pani królowo. Rozkazem każde twe słowo. Tak na marginesie powiem wam, dzieciaki, królowę łaskoczą ślimaki.
Mam dla ciebie poważne zadanie. Zabić Śnieżkę, nim noc nastanie.
Cóżeś pani wymyśliła? Ona przecież taka miła.
Jak mi jej krwi nie przyniesiesz dzisiaj do wieczora, zrobię z ciebie bewsztyk, jak wczoraj z Indora.
Zrobię, co też pani każe. Lepiej spełnić jej życzenia, bo mnie zmieni w okamgnieniu, w myszkę, szczura albo kota. Dla niej to prosta robota.
Oczekuję.
Dobrze.
Śpiąca królewna dziś już wcale nie chce spać i chce z kapturkiem tańczyć aż do rana. Więc szybko ten czerwony kapelusik włóż i tańcz tu szybko ze mną już. Chcę się bawić, śpiewać chcę, bo przy tańcu wesoło jest. Więc szybko włosy czeszę i ubieram modnie się, bo ja tak lubię bawić się. Takie jesteście szalone. No już myślałam, że was nie dogonię.
Ale jestem niewyspana, plotkowałam aż do rana o Pinokiu i Szewczyku, którym się bujałam po cichu.
Lepiej weź się za naukę, za śpiewanie albo sztukę. Na amory przyjdzie czas. Czeka to każdego z nas. Teraz prędko uciekamy. Jutro rano znów się spotkamy.
A pamiętaj, że w środę u kosmetyczki poprawiamy urodę. No to pa, całuski 102.
Dzień dobry, Śnieżko.
Dzień dobry, panie myśliwy.
Co to ja chciałem? Zapomniałem.
Piękny mamy dzisiaj dzień, proszę pana.
Tam humoru nie mam od rana.
A to dlaczego, mój miły panie?
A bo mam cię zabić, kochanie?
Pan chyba żartuje. To czyn niemożliwy.
Chodź no tu bliżej, bo jestem niecierpliwy.
Ale dlaczego masz mnie zabić, panie?
Tak chce macocha, więc niech tak się stanie. Ach, spudłowałem, no.
I ty mnie, biedną, niewinną, byś zabić chciał?
Nie będę się królowej bał. Tyś niewinna jest istota, więc nie skrócę ci żywota. Idź dalej polną drogą, niech zwierzęta ci pomogą. Wymyśliłem sposób nowy. Dzisiaj w lesie będą łowy. Zwierzynę do zamku przyniosą i krwi dużo naniosą. Wezmę je i wleję w maleńkie mieszki. Królowa uwierzy, że to krew Śnieżki.
Więc mi życie darujesz? Na nagrodę zasługujesz. Żegnaj, panie myśliwy.
Żegnaj, taki jestem szczęśliwy.
Biedna Śnieżka po lesie błądziła, nie wiedząc, ile będzie jeszcze żyła.
Leśne zwierzęta jej dobroć rozpoznały i ją bardzo pokochały.
Pomogliśmy znaleźć drogę do krasnoludków domu i nie powiedzieliśmy nikomu.
Co ja widzę? Dom nieduży. Może w nim odpocznę sobie? Czy jak wejdę, dobrze zrobię? Jakie malutkie buciki, mebelki, ubranka. Do kogo to należy? Może do muminków? Może do smerfów? Taka jestem zmęczona. Chyba zasnę.
To może popracujemy?
Ja nie chcę. Lepiej coś zjedzmy.
Najlepsze są ciepłe łóżeczka. Siusiu, paciorek. O, i do łóżeczka.
Ja to bym chętnie poszalał na dyskotece.
A ja po prostu z nóg już lecę. Poczytam jeszcze książek kilka, bo to przyjemna bardzo chwilka.
A ja posprzątam kąciki, odkurzę kurze, umyję rączki i się położę.
A mnie porządek szpeci. Ja wprost uwielbiam śmieci. Ale cóż to? Nie widzicie sami?
Coś jest nie w porządku z naszymi drzwiami.
O, rzeczywiście. Ktoś je otworzył tak zamaszyście.
Ja się boję, ja nie wchodzę.
Ktoś chodził po podłodze.
Ktoś śpi w moim łóżeczku.
No, wstawaj, wstawaj, koteczku. Uciekajmy, ja się boję tego stworzenia. Bye, bye, goodbye, mówię do widzenia.
Poczekaj, spokojnie. O ile się nie mylę, mamy intruza w naszym domu i nie puścimy go nikomu.
Sami się z nim rozprawimy. O matko, to jakaś czarownica!
Nie, to całkiem, całkiem panienka. Skąd przychodzisz? Czy się dowiem?
Zaraz wszystko wam opowiem. Mam macochę, czarownicę, złą, okrutną zazdrośnicę. Wczoraj się nieszczęście stało. Jej lusterko powiedziało, że piękniejsza jestem ja. Wiecie, jaka była zła? Chciała życie moje skrócić.
Ty nie możesz do niej wrócić. Będziesz mieszkać w naszym domu. Nie otwieraj drzwi nikomu.
Nie wiem, jak wam się odwdzięczę. Może w pracy was wyręczę. Chętnie obiad ugotuję i posprzątam, poceruję. Wyślę maila, nawet dwa. Zrobię wszystko to raz dwa. Faks obsłużyć także umiem. Nowoczesny świat rozumiem. Zrobię stronkę w internecie. Nowych kupców wnet znajdziecie. Na diamenty oraz złoto, by nie poszła wasza praca w błoto.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto tu najpiękniejszy jest na świecie?
Daj mi spokój, macocho. Mecz oglądam z najlepszą ochotą.
Mecz, mecz. Też mi coś. Ciągle robisz mi na złość. Odpowiadaj i to szybko, bo cię potłukę albo farbą zamaluję.
When the cold wind is a calling and sky is clear and bright, we see mountains sink and beckon, lead me out into the light. I will ride, I will fly, chase the winds and touch the sky. I will fly, chase the winds and touch the sky. Where dark woods hide secrets and mountains and spheres and bold, deep waters hold reflections of times lost long ago. I will hear their every story, take hold of my own dream, be as strong as the seas are stormy and proud as the seagulls scream. I will ride, I will fly, chase the winds and touch the sky. I will fly, chase the winds and touch the sky.
No, no, ładnie. Ale ty, Meritka, to przypadkiem bajek nie pomyliłaś?
A to nie jest plan zdjęciowy do filmu?
Nie.
A to przepraszam.
Kurde, ładna jest. Następna konkurencja do wycięcia.
Dobra, dobra, spokojnie. Ty na pewno wyglądasz dostojnie, lecz piękniejsza jest Śnieżka, która z krasnoludkami w lesie mieszka.
O zgrozo, to ona żyje? Zapłaci mi myśliwy. Powieszę go za szyję. Ja sama Śnieżkę zabiję.
No, już późna jest godzina, więc niech rusza ta rodzina. A jak z pracy tu wrócicie, to się bardzo ucieszycie, bo upiekę pyszne danie. Każdy krasnal je dostanie. No, ruszajcie, moi mali, i wracajcie do mnie cali.
Przy pracy gwiżdż jak kos. Im więcej zrobić masz, tym raźniej gwiżdż na cały głos. Piosenki swoje nuć. Im więcej pracy czeka nas, tym milej zbiegnie czas. Weź miotłę w rączki dwie i pomyśl tylko, że to narzeczona twa, a ty z nią tańczysz właśnie hopsa sam. Im więcej pracy czeka nas, tym milej zbiegnie czas.
A, tu się schowała i z życiem uszła cała. No, nareszcie przyszła kryska na matyska. <clears throat> Juhu! Podejrzę tu, panienko miła. Zgubiłam się w lesie, opona mi się w Mercedesie przybiła i zawędrowałam tu resztką sił do ciebie. Daj mi trochę wody, nagrodę będziesz mieć w niebie.
Ach, proszę, proszę, rozgość się, babuleńko. Czy jeździć samochodem nie jest ci za ciężko? W twoim wieku to i wzrok słabnie. Oj, samochodem jeździć nieładnie.
Co mi tam twoje gadanie? Chodź, przyniosłam ci deser na śniadanie. Za szklaneczkę wody jabłuszko dostaniesz. Prawda, że piękne, smaczne, rumiane?
Nie wiem, czy mogę, czy to wypada.
Jedz i nie gadaj. Wypada, wypada, laleczko. Jedz śmiało, kochaneczko.
Ojej. Ojej.
No, nareszcie upada. Udała się maskarada. Ja uciekam tymczasem, bo słychać śpiew pod lasem.
Hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Śnieżko, Śnieżko, jeść! Jesteśmy głodni okrutnie.
Coś mi tu nie pasuje. Coś tu jest jakoś smutnie.
Tak strasznie cicho. Tak jakoś okrutnie.
I Śnieżka nie biegnie na powitanie?
Zobaczcie, ona leży na murawie.
Nie oddycha, prawie.
Umarła. Nie żyje nasza gosposia miła.
Tak krótko z nami była.
Długo będziemy opłakiwać ciebie, panno. Tymczasem ułóżmy ją w szklaną trumienkę.
Witajcie, mili przyjaciele. A co się tutaj dzieje? Skąd w waszych oczach taka udręka? Co to za piękna panienka?
Ach, książę, to nasza Śnieżka wspaniała. Ona z nami w naszym domku zamieszkała. Zła czarownica zatrute jabłko jej dała i życie odebrała. Błagam, książę, pomóż nam. Ja nie wiem, co robić mam.
Zawsze laptopa przy sobie wożę. On nam tu zaraz dopomoże. Bo w internecie, jak sami wiecie, odpowiedzi na wszystko znajdziecie. Wpisuję zatrucie pokarmowe. O, cyk i gotowe. Gdy zatrute jabłko spożyje dama, wystarczy buziak i ożyje sama.
Popatrzcie, czy mnie oczy nie mylą? Śnieżka się budzi.
Nie na darmo się królewicz trudził.
Gdzie ja jestem? Co się ze mną działo?
Śnieżko, Śnieżko, ty żyjesz! Wstawaj, wstawaj, śmiało!
Kochane krasnoludki, tak się cieszę ogromnie, choć jeszcze nie myślę przytomnie.
Śnieżko, oto twój wybawiciel.
I o pani twój wielbiciel.
Dziękuję za uratowanie życia, książę.
A ja już myślałem, że nie zdążę.
Książę, nie chciałbyś mieć takiej żony?
Śnieżko, pokochałem cię od pierwszego wejrzenia. Czy chcesz spełnić moje marzenia? Wyjdź za mnie, ukochana, przed tobą padam na kolana.
Kocham cię, książę, i zostanę żoną twoją. Lecz co z wami, moi przyjaciele?
Przyjedziemy na wesele, potańczymy ługi bugi, ram pam pam, rock'n'rolla też tam damy.
Ale taka jest nasza wola, by pozostać w naszym lesie, a wam niech los szczęście przyniesie.
My musimy dbać o leśne porządki i posprzątać wszystkie kątki.
Lecz pamiętaj o nas, dziecinko, i odwiedzaj nas, dziewczynko. Pamiętajcie, moi mili, że uroda to znak szczególny tylko jednej chwili.
Przeminie szybko tak, więc ważny jest charakteru znak. Kto jest dobry niesłychanie, nagrodę zawsze dostanie.
Warto jest więc tak żyć, by dla drugiego miłym być. Nie zazdrościć nikomu niczego, bo z tego nic dobrego.
Nie dbajcie zbytnio o wygląd i urodę, tylko o rozumu swobodę. Bądźcie dla siebie dobrzy i mili, a nagrodę otrzymacie w każdej chwili.